Cześć!
Cześć.
Grażyna, chodź!
Cześć.
Chodź, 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 chodź. Musimy wam coś powiedzieć.
Tak?
Słuchajcie. Zrobiłam sobie pośladki. Znaczy jeden na razie, bo nie mieliśmy kasy. Andrzej musiał kupić jakieś kable czy coś, ale patrzcie.
No ale za miesiąc zrobimy drugi. Ale zobacz sobie, Krystian, jaka jest różnica.
Daj, no weź dotknij. A nie palcem, no co ty, tak ręką całą złap.
Patrz. A, fajnie, nie?
No, ale rzeczywiście taki obwisły, nie?
Super. Nie no, ten był właśnie robiony.
E, a potem usta sobie zrobię.
Tak?
No.
A dlaczego?
No zobacz już, patrz. Widzisz, jak ich klapią? No a patrz, jak naciągnie, tak?
No sama, czekaj, czekaj.
Weź. Zobacz. O, i teraz jej pięknie sprężynuje.
No.
No to już musi.
Słuchajcie, Andrzej, ja lepiej widzę, jak tak naciągam.
Wow.
Ale czad.
No a ty, Grażynka, nie chcesz sobie zrobić ust?
Nie, ja nie, nie, ja nie, nie. Potrzebuję.
Nie, chyba nie.
Yy, wstawię może wodę na herbatę.
Zobacz teraz na pośladki. Widzisz? Patrz.
O no.
Co się dzieje? Co?
Gdzie?
Co? Co widziałeś?
Nie, nic, nic. A ty sobie robiłaś już korektę po porodzie?
Yy, I jaką korektę?
No wiesz.
Yy, nie, ja nie potrzebuję zupełnie.
No ale to nie dla siebie. Yy, dla Krystiana.
Dobra, chodź, idziemy, bo się spóźnimy.
Na razie, pa.
No cześć, fajnie było was widzieć, dzięki, mogliśmy wam powiedzieć, super.
Hej.
Pa.
Siku idę.
Grażyna?
Krystian? Nie mogę tu mieszkać, bo tu ciągle latają samoloty.
Bo pas remontują.
Słuchaj, czy ty wiesz, o co mu chodziło z tą korektą?
Ro- robią sobie niektóre kobiety to. A w Ameryce Południowej już w ogóle bardzo.
Ale po co?
Żeby lepiej czuć.
No tak, ale ja nie czuję w ogóle takiej potrzeby.
Ja też słabo czuję.
Czyli że i ja może bym wreszcie coś poczuła.
Ksenia płacze.
Nie płaczę. A pieniądze masz? Cycki se zrobię. O.